Pierwszy występ reprezentacji Polski w roku dwa tysiące dwudziestym już za nami. Chodzi o reprezentację do lat szesnastu, rocznik dwa tysiące cztery, który na przełomie stycznia i lutego bierze udział w turnieju w Izraelu. Na inauguracyjny mecz z Gruzją trener Dariusz Gęsior posłał do boju następujący skład. Maliszewski w bramce, trójka obrońców to Kolan, Lip i Seweryś. Przed nimi Pieńko, Kamiński i Ruszel, w roli wahadłowych Bugaj oraz Romanowski, no i wreszcie duet z przodu Duda i Pacławski. Ofensywny początek tego meczu w wykonaniu biało-czerwonych, no i już w czwartej minucie powinniśmy objąć prowadzenie. Po błędzie obrońcy przed szansą stanął Norbert Pacławski, ale Gruzini wybili piłkę w zasadzie z linii bramkowej. W odpowiedzi dziesięć minut później zaatakowali rywale i oni też mieli bardzo dobrą okazję. Kabuliani obsłużył podaniem Dawraszelidzego, no ale jedyna korzyść, jaką mieli z tego Gruzini, to rzut rożny. Nasi rywale prowadzeni z ławki przez Zuraba Kizaniszwiliego, trenera, który jeszcze do niedawna jako środkowy obrońca biegał po boiskach Premier League, angielskiej w barwach Blackburn Rovers i tej szkockiej, choćby jako zawodnik Glasgow Rangers. Młodzi podopieczni Kizaniszwiliego, zwłaszcza ci z formacji defensywnej, mieli sporo roboty. Tu widzieliśmy, jak nieobstawiony pozostał Pieńko, który nie trafił czysto w piłkę. Kilka chwil później drugie ostrzeżenie dla naszej defensywy, tym razem z prawej strony, skąd piłka trafiła do Georgii Kabulaniego, ale jemu również brakło przy tym uderzeniu precyzji. Do przerwy po zero, no a druga połowa to w zasadzie wyłącznie ofensywne próby Polaków. Zaraz po zmianie stron prostopadłe podanie Kamińskiego na bramkę mógł zamienić Pacławski. Pozycja nie była jednak łatwa, stąd ten strzał nie sprawił problemów bramkarzowi. Kolejna okazja raptem kilkadziesiąt sekund później, gdy w pole karne wpadł wprowadzony na boisko w przerwie Antczak. Jego strzał został zablokowany. Tak czy inaczej obiecujący początek drugiej części w wykonaniu podopiecznych Dariusza Gęsiora. W pięćdziesiątej drugiej minucie kolejna składna akcja. Romanowski w kierunku Kamińskiego, zgranie do Pacławskiego, no i kolejna okazja przed napastnikiem Lecha niewykorzystana. Z każdą minutą ataki Polaków nabierały na sile. Tu widzimy, jak o uderzenie pokusił się Patryk Romanowski, no i zmusił do wysiłku gruzińskiego golkipera Lukę Dżodżue. W pięćdziesiątej szóstej minucie biało-czerwoni wykonywali natomiast rzut rożny, po którym piłka zatrzepotała w siatce za sprawą uderzenia Pacławskiego. Radość okazała się jednak przedwczesna, no bo sędzia liniowy w tej sytuacji podniósł chorągiewkę, sygnalizując, że przy strzale Romanowskiego Pacławski był na spalonym. Wciąż zero do zera w tym meczu, no do końca pozostawało coraz mniej czasu. Dobra postawa gruzińskiego bramkarza występującego na co dzień w barwach Dinamo Tbilisi, choć koledzy nie zawsze pomagali. Widzimy nieodpowiedzialne zachowanie Meszkiego, które mało brakowało, a zakończyłoby się otwarciem wyniku tego meczu. Coraz więcej wskazywało na bezbramkową inaugurację roku, no ale to jeszcze sytuacja z minuty dziewięćdziesiątej. W akcji trójka rezerwowych Kozubal do spółki ze Starzyńskim odebrali piłkę przeciwnikowi. Swój udział w tej akcji miał również Litwa, który podał do Starzyńskiego płaskie zagranie na piąty metr, gdzie Antoni Kozubal sprawił, że Polacy wreszcie mogli się cieszyć z prowadzenia. W ostatniej akcji czasu podstawowego jest jeden do zera dla biało-czerwonych.
Patrzymy na tę akcję raz jeszcze. Zaczęło się od wprowadzonego na boisko po przerwie Kozubala i na tym samym zawodniku się skończyło. Wreszcie pokonany Jojua, a na to trafienie Gruzini nie byli w stanie zareagować. W pierwszym tegorocznym meczu Polacy wygrywają jeden do zera. O kolejne zwycięstwo powalczymy w piątek z Białorusią, a turniej reprezentacja prowadzona przez Dariusza Gęsiora zakończy drugiego lutego meczem z gospodarzami z Izraelem.